Zadanie dziesiąte. Funkcja f określona jest takim wzorem. Tutaj widzimy, mamy postać funkcji wymiernej, czyli złożonej z ułamka dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od zera. Przypomnę, skąd się to wzięło. Nie dzielimy przez zero, czyli tutaj autor zadania zrobił nam za nas założenie do mianownika, że mianownik nie może być zerem. Wówczas wartość funkcji dla f od pierwiastka dwa jest równa. No to chyba nie ma prostszego zadania na maturze niż to z funkcji, bo wystarczy podstawić pierwiastek dwa w miejsce x, nawet tu jest pokazane. To jest naszym x, czyli musimy tutaj i tutaj wstawić pierwiastek dwa. Przepisujemy, czyli dwa razy pierwiastek dwa minus osiem. No i trudność tu polega na tym, że wy często to skracacie, absolutnie tego nie wolno robić, dlatego że tutaj mamy odejmowanie, a, czyli ten pierwiastek nie dotyczy całego licznika, bo to jest tylko jakby część licznika. Musiałoby być tu mnożenie, to wtedy można byłoby to skrócić, czyli absolutnie tego nie wolno robić. Możemy usunąć niewymierność z mianownika na pewno i to zrobimy, czyli przepisujemy to wyrażenie i mnożymy licznik i mianownik przez tą niewymierność. No to, yy, no dobra, zapiszę jeszcze przed nawiasem to. Możemy jeszcze to tak zapisać. A tutaj mamy pierwiastek dwa do kwadratu, no bo mnożymy dwie sztuki identycznego pierwiastka. Tu mamy potęgę jeden, tu mamy potęgę jeden. Przy mnożeniu wyrażeń o tej samej podstawie potęgi dodajemy. jeden plus jeden mamy dwa. No i liczymy to dalej. Wymnażamy to razy to i to razy to. Czyli mamy dwa razy pierwiastek z dwóch do kwadratu minus osiem pierwiastek dwa. A tutaj przypomnę ten wzór, że jeżeli mamy pierwiastek drugiego stopnia i potęgę dwa, bo to jest pierwiastek drugiego stopnia, tylko jego się tu nie pisze, to zostaje nam liczba pod pierwiastkiem, czyli x, czyli tutaj jest liczba pod pierwiastkiem dwa zapisana. No bo pierwiastek nam się skraca, można w cudzysłowie powiedzieć skraca, z potęgą. Równa się. I tutaj mamy znowu tą samą sytuację, czyli mamy dwa razy dwa minus osiem pierwiastek z dwóch. No i tutaj też absolutnie nic nie wolno skracać, to z tym, ani to z tym, ale możemy dwa wyciągnąć przed y, nawias z licznika i wtedy nam zostanie dwa odjąć cztery pierwiastek dwa. Dlaczego? No bo to dzielimy przez dwa, zostanie nam dwójka w nawiasie i to wyrażenie również dzielimy przez dwa, czyli zostanie nam cztery pierwiastek z dwóch. Czyli jest taka zasada, że jeżeli wyciągamy coś przed nawias, to dzielimy te nasze oba wyrażenia przez liczbę, którą wyciągamy przez nawias i wynik zapisujemy tu w nawiasie. Możemy to sobie sprawdzić, czy jest wszystko w porządku, wymnażając teraz te, te, te liczby. No i się wszystko zgadza. Mianownik możemy przepisać. Teraz można skrócić, bo tu jest mnożenie, czyli teraz, teraz w końcu można to skrócić. No i ten wynik przepisujemy. Z tym się już nic absolutnie nie da zrobić, dlatego że to nie są wyrażenia podobne, więc nie wolno ich absolutnie odejmować. To jest już ostateczny wynik, prościej się tego zapisać już nie da. I teraz szukamy takiej odpowiedzi.